Dobrze, przedstawiam was. Przedstawcie się proszę. Filip.
Filip.
Proszę.
Proszę.
Magda.
Magda.
<laughs> Skąd jesteś, Magda? Skąd do nas przyjechałaś?
Przyjechałam z Brzeźna i nadal jestem w Brzeźnie w sumie.
A Filip? A Filip, ty skąd przyjechałeś?
Ja jestem z Górki, Chełm. I Magda i Karina wyszła.
<laughs> Czemu Karina nas zostawiła?
Ej,
<laughs>
ej, czemu, czy wy mnie wyrzuciliście z czatu?
Nie.
Nie. <laughs> Ale to było doskonałe.
Ale czemu mnie wyrzuciło? <laughs> Coś
<laughs> Dobra, Karina, a ty skąd jesteś?
z Wrzeszcza.
Ka- Karina jest z Wrzeszcza.
Znaczy teraz jestem we Wrzeszczu.
A wyprowadzasz się?
No i no ja się tak często już w życiu przeprowadzam, że pewnie się kiedyś gdzieś tam przeprowadzę.
Mm, nie.
A gdzie? Dokąd?
<clears throat> Ja myślę, że dzisiaj powinna się przeprowadzić w głębiny morskie.
Zagadka.
Ja myślę, że tak, w głębiny morskie, ale pierwsza moja myśl to było przeprowadzić się do szpitala. <laughs>
Nie, nie chcesz tego. W Polsce szpitale, nie, nie, nie. To wielkie nie.
No.
Zresztą teraz nie możesz, bo są zajęte przez koronawirusa. Nie ma dla ciebie miejsca.
A to ja wam powiem, to ja wam powiem fun fact z mojego życiorysu. Yy, miałam kiedyś takie straszne migreny, jak miałam niecałe osiemnaście lat i to jest bardzo ważna informacja, że byłam dwa miesiące przed osiemnastymi urodzinami yy, i zemdlałam w szkole i przyje- wzięli mnie do szpitala. I z tego względu, że miałam prawie osiemnaście lat, czyli nie byłam pełnoletnia, leżałam z małymi dziećmi na oddziale dziecięcym.
<laughs> Musiało być super.
Z naprawdę małymi dziećmi. Takimi ledwo mówiącymi. I ja, nastolatka, przygotowująca się do matury zaraz. I tydzień, tydzień tam byłam.
<sighs>
A wykryli coś w końcu? Że...
Nie.
<laughs> A myślałem, że, że powiesz, że to po prostu od przepracowania przed maturą.
<laughs> Ale dziwisz się? Yy, nie.
No niestety.
No niestety, ale możemy się przenieść w głębiny morskie.
No.
Ja, ja się chciałam was zapytać, czy wy lubicie jeść ryby?
Tak, teraz tak, a kiedyś nienawidziłam.
Ja mam, ja mam mieszane uczucia, jeśli nie powiem.
Ale to ty... No. W jakim sensie?
No niektóre ryby lubię, ale nie wszystkie. Tak w ogóle większość nie lubię. Nie lubię, nie lubię rzeczy z oceanu czy z morza. Nie lubię owoców morza.
To okej. Owoców morza. Też nie lubię owoców morza, ale ryby mogę jeść. Ale Magda lubi ryby wegańskie.
O Jezu, kocham ryby wegańskie.
Seleryby. Seleryby.
Tyle ryba i makrela wegańska, wędzona, to jest życie.
Same ryby. Makrela wędzona wegańska, już to słyszysz? Musimy tego, musimy to sprawdzić.
Ja bym chciała, żeby Magda kiedyś y, zrobiła y, podcast o wegańskich rybach.
Tempeh. Dobra.
Okej.
Dobra. A ja chciałam dzisiaj powiedzieć... Aha, zacznę od tego, że Filip ostatnio powiedział mi, że znowu będzie podcast o czymś smutnym. No ale jesteśmy narzekaczami, a nie... <laughs> No lubimy narzekać, no jakby mówienie o czymś wesołym nie sprawia takiej frajdy chyba, co?
Mieliśmy już pośmiane na początku, więc może być teraz smutne.
Tak, teraz już możemy, ale nie, ten, ten odcinek będzie taki słodko-gorzki trochę.
Dobrze.
No ale nie zapominajcie, że poznaliśmy się dzięki cmentarzom, więc nie może być zbyt radośnie.
No tak.
Ale cmentarze to jest neutralny temat dla mnie.
Tak. No neutralny?
Dla mnie jest zajebiście wspaniale, przeszczęśliwy, ale w wyobraźni ludzkiej raczej jest smutny.
No wiesz, no to dla mnie tak, raczej kojarzy się ze smutnymi rzeczami niż z wesołymi.
Idealny balans, widzisz? Ja, dla mnie jest neutralny, Magda się cieszy, jak chodzi na cmentarze, a ty jesteś smutna, widzisz?
No ja, <laughs> tak, no ja jestem
Idealnie.
Dokładnie.
smutna, no. Jakby jak się ma tyle schorzeń, to już trzeba miejsce na cmentarzu wykupować.
Mm. To mój teściu mówi, że chodzi na plażę, żeby się już do piachu przyzwyczaić.
Dobra.
Idealnie.
<laughs> O mamo, naprawdę.
To już ostatni follow-up do ostatniego odcinka.
Kocham to. Tak. Dobra, to ja chciałam powiedzieć o tym, co jest na dnie Bałtyku i jak to wpływa na y, ryby. W sensie <laughs> wpływa na ryby, hehe. <laughs> Żenujący żart prowadzącego. Dużo mówi się o tym, że y, ryby poprzez to, jakie są zanieczyszczenia w Bałtyku, y, są, też jakby chorują y, i mają bardzo wysokie jakieś wskaźniki y, różnych substancji w sobie. I przeczytałam artykuł, który znajdował się na stronie Gdyńskiego Centrum, że wam powiem, Gdyńskiego Centrum, okej, zaciął mi się internet, także fajnie, super oczywiście. <laughs>
<laughs> Gdyńskie Centrum Zaciętych Internetów.
Gdy, Gdyńskie Centrum Zaciętych Internetów, nieważne, dobra. E, zacznijmy od tego, co znajduje się na dnie, e, na dnie Bałtyku. Na dnie Bałtyku jest bardzo dużo wraków, okrętów z czasów drugiej wojny światowej. W Zatoce Gdańskiej jest...
Potwierdzam.
Potwierdzasz.
Tak.
Super, Filip, że potwierdzasz. <laughs> Około stu sto znajduje się w Zatoce Gdańskiej i takie najbardziej znane to jest Stuttgart i Franken. I o Frankenie było dosyć głośno, nie wiem, z rok temu, dwa lata temu, gdy zbierano pieniądze na jego wyciągnięcie z morza, ponieważ on jakby jest już bardzo skorodowany i w każdej chwili mogą się te wszystkie substancje paliwa przedostać do, przedostać do wody, ale nie wiem, czy, bo ja nie wiem, jak to się skończyło, jakie, jaka jest, może ktoś z was wie.
Nie.
Filip? Nie wiesz?
Nie.
<laughs> Bo było tak bardzo głośno o tym przez chwilę.
Nie wiem.
No dobra, no to w następnym odcinku dopowiem.
Mhm.
Ale to, co oprócz wraków znajduje się w, w Zatoce Gdańskiej, to jest bardzo dużo bojowych środków chemicznych. W ogóle na całym świecie po wojnie zatapiali, zatapiali na bardzo głębokich jakichś miejscach różne bojowe środki. Bo stwierdzili, że nie wiadomo, co z tym zrobić, więc fajnie to sobie zatopić i jakby problem jest schowany.
Elo.
Tak, elo.
<chuckles>
<laughs> Nie, nic się nie dzieje.
Mm.
I teraz tak, jakby co się stanie, jeżeli te rzeczy y, faktycznie wydobędą się na, y, na powierzchnię? I po pierwsze, większość z tych, y, z tych y, środków ma większą gęstość od wody i jest zatopiona na takiej głębokości, że to nie te, te substancje nie powinny się wydostać na, na powierzchnię.
Czyli zostaną przy dnie.
Zostaną przy dnie i część z nich ma, ma, mają bardzo małą rozpuszczalność w wodzie, część ma większą. Niektóre po rozpuszczeniu stają się jakby totalnie nieszkodliwe, nietoksyczne. Niektóre z nich są bardzo toksyczne.
Hmm.
Czyli, mhm, czyli powstaną takie jeziora toksyczne.
I mhm. Tak, i są w ogóle miejsca wyznaczone na Bałtyku, gdzie rybacy nie powinni łowić jakimiś głębszymi sieciami w jakichś konkretnych miejscach, ponieważ może to spowodować to, że oni po prostu wydobędą to na, na powierzchnię i też mogą się poparzyć, może stać się jakaś katastrofa. I jeżeli mówimy o katastrofach, to, to takim najgorszym wypadkiem, który się wydarzył na polskim wybrzeżu, było poparzenie iperytem w pięćdziesiątym piątym roku. I tam grupa dzieci znalazła pojemnik z brązową cieczą i okazało się, że to był iperyt. Oczywiście dzieci tego nie wiedziały, zaczęły się bawić. I w rezultacie wiele z tych dzieci zostało poparzonych i kilka straciło wzrok.
Mhm.
Także bardzo poważna sprawa. I to nie był odosobniony przypadek, bo to się zdarza raz na jakiś czas. I nie tylko tutaj nad Bałty- nie tylko tutaj w Polsce nad Bałtykiem, ale też w innych krajach, na przykład w Niemczech, Dania, Szwecja, Litwa, Łotwa.
Czyli dobrze rozumiem, że to jest pojemnik, który był w morzu i wypłynął na, na, na plażę i dzieci go znalazły.
Tak, tak.
Okej.
Tak, jakoś wypłynął, tak, tak, tak.
A wiecie, jaki, wiecie, jak iperyt działa?
Bo też, no.
On podrażnia drogi oddechowe.
No, no.
Jest bardzo, bardzo szkodliwy. Z czasów pierwszej wojny światowej właśnie gaz bojowy. Więc jest dosyć szczególny.
A, czyli ty wiesz więcej.
No, ja nie wiem więcej, tylko po prostu to
<laughs>
Tylko akurat to.
Tylko akurat to, nie wiedziałem, że, nie wiedziałem, że, tak, że, że był taki przypadek i że one są, że takie środki są przechowywane na dnie morza.
Tylko akurat to. <laughs>
To dla mnie jest nowość.
Znalazłam też informację w internetach, nie wiem na ile to jest prawda, że w, nieoficjalnie mówi się o tym, że wielu rybaków wyławiało jakieś, wiecie, podejrzane puszki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast oni jakby nie, nie, nie stosowali się do procedur, którymi powinni się stosować w, w takim, w takich przypadkach, bo też im się to jakby, że tak powiem, nie opłaca, z tego względu, że y, muszą złowić ileś tam ryb tego dnia, to jest ich zarobek, y, później muszą jakby de- nie dezynfekować, ale jakoś to ta, bardzo oczyścić y, statek czy kuter rybacki, więc to są jakby też dla nich y, koszty, więc y, były takie przypadki, że oni po prostu podejrzewam, że wrzucali to z powrotem do wody i, i tyle.
Ja nie oceniam, bo kto, kto w ogóle chciałby, przepraszam, stosować się do procedur? Nikt. Na pewno nie ja.
No nie, no. Znaczy jeżeli faktycznie by... Tak, jolo. Jeżeli faktycznie by otrzymywali jakieś odszkodowania y, lub, nie wiem, jakieś finansowe y, nagrody, nie wiem, no właśnie odszkodowania, to byłoby inaczej. Jeżeli się komuś to nie opłaca, wiadomo, że nikt tego nie będzie robił, nie wiadomo, co jest w środku, lepiej to wrzucić z powrotem i problemu nie ma.
No właśnie problem jest w tym, że jak masz ciecz, która jest, jest w pudełku, czy jakiś pojemnik, to on nie zatonie z powrotem, raczej będzie się unosił. Ona właśnie to
No nie wiem.
No ale przynajmniej problem z
jest...
Whatever.
głowy.
No ale problem z głowy. Będzie się unosił, ale my sobie odpłyniemy i udajemy, że nie widzieliśmy żadnego pojemniku z czasów drugiej wojny światowej.
I wiesz co, moja, moja, e,
Co z oczu, to z serca, tak?
Żadnych czach.
Co z
O.
tak, a, ale nie, moja, moja intuicja po prostu podpowiada mi, że ten poparzenie dzieci na plaży jest silnie połączone z rybakiem, który wyrzuca taki złowiony skarb od razu do wody z powrotem, żeby, żeby się nie pierdzielić, nie?
oczu, to z serca. <laughs> Can be. Can be, no.
Bo, bo w przeciwnym razie jak coś, co jest zatopione głęboko na morzu, dotrze, dotrze do, do brzegu i, i dostanie się do ludzi.
Siłą woli.
Najwyraźniej.
A jeszcze mam tutaj jeden przypadek. W okolicach Czołpina na plaży między Ustką a Łebą znaleziono grudki fosforu białego i skażeniu uległo trzynaście kilometrów wybrzeża i to było dosyć niedawno, bo w dwa tysiące dwunastym roku.
Ja pierdolę. Fosfor biały.
To nieźle, ja w ogóle o tym nie słyszałam.
No. Tak, znaczy jest taki dokument w ogóle na YouTubie, który kiedyś obejrzałam i też nie wiedziałam, jak bardzo, jak wiele rzeczy z drugiej wojny światowej, wraki z paliwem, z, z bombami, ze środkami trującymi jest zatopione po prostu w różnych miejscach i często są to miejsca blisko, nie, nie jest to zatopione gdzieś bardzo daleko od, od linii brzegowej, tylko jest to dosyć blisko, co potencjalnie może mieć później jakieś skutki, no, ekologiczne bardzo duże.
Mhm.
W ramach...
No mamy o tyle szczęście, że zatoka jest dosyć płytka i duże jednostki nie są zatopione na zatoce, nie? Tam jest głównie są mniejsze okręty i wiem o jednym Kaszub, O R P Kaszub, który w czasie kampanii polskiej we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zatop-, został zatopiony na środku zatoki dosłownie.
Mhm.
E, I jest kilka jeszcze innych takich obiektów i parę ubotów, natomiast te większe, no to są na otwartym morzu, tak jak i oprócz, oprócz paliwa, które jest no samo w sobie dosyć szkodliwe, jeżeli się wydostanie na zewnątrz, i oprócz amunicji, która może być groźna, bo to są niewybuchy, no to masz jeszcze na przykład, jeżeli to był, em, e, tak jak Wilhelm Gustloff, tak, zatopiony duży statek pasażerski z bardzo dużą ilością, e, ludzi na pokładzie, to masz też trochę no, trupów.
Mhm. Tak.
O.
Niebezpieczne, nie? W sensie, no teraz w tym momencie to już myślę, tam nic z tego nie zostało, ale przez jakiś czas to też było, wiesz, skażenie, nie?
Mhm.
Praktyczne. A jeśli chodzi o te, o te, o co powiedziałaś na samym początku, to mi się teraz przypomniało, że ja widziałem kiedyś takie zdjęcie, em, pod wodą, zdjęcie podwodne, w którym ktoś zrobił, e, zdjęcie jeziora podwodnego. To znaczy pod wodą było jezioro i to było jezioro, e, skroplonego metanu.
Mhm.
I on, i to wygląda obłędnie, no, tak jakby staw w wodzie, nie?
O matko.
I tak w ten sposób może podobny wyglądać taki skażony obszar.
Mhm. Pewnie tak, pewnie tak, no bo to też gęstość większa, no.
Mhm. No.
Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Problem jest też taki, że jakby nie wiemy do końca, nie znamy wszystkich miejsc, gdzie te, ta broń mogła być zatapiana, bo oczywiście zatapiana była po cichu i nikt nie robił map zatapianych, yy, zatapianych jakichś tam yy, obiektów. Także wiele już zostało odkrytych, wie, o wielu wiadomo, ale na pewno o wiele jeszcze gdzieś jest yy, po prostu yy, zatopionych.
No tak.
I co, co na to nasze biedne ryby?
Bam. Co na te, co na to ryby? Ryby, teraz wam powiem. Yy, generalnie tak. Ryby, yy, można, można stwierdzić, czy ryba miała kontakt z, z jakimś, yy, jakąś substancją, natomiast nie, nie można, nie jest w stanie się jednoznacznie stwierdzić, czy substanc-, czy, czy ta, ta ryba ma, ma na przykład poparzenia przez tą substancję, czy, przez, jak, czy z jakiegoś powodu innego, na przykład niedostatku tlenu, czy braku odpowiedniej ilości pokarmu, więc do końca nie wiadomo, ale też sobie tutaj zapisałam.
Mhm.
Mhm, mhm, mhm.
No bo właśnie mnie zastanawia, bo jakby łowimy ryby już od dawna w Bałtyku, więc one są też badane, więc na przykład można by było sprawdzić.
Tak. Mhm. No właśnie, to chciałam powiedzieć. Generalnie ryby są badane i prawo polskie musi być jakby z, zunifikowane z prawem unijnym. I to jest ustawa o bezpieczeństwie żywności i żywienia. I jakby poziomy zawartości tych substancji są określane bardzo rygorystycznie. I jakby normy, które są, normy substancji, które są w tych rybach, są, nie przekraczają żadnego limitu, więc jakby wszystko jest okej na razie. Ale też jakby jedzenie, ja myślę, że trochę, trochę jest przesada z tymi rybami, bo jeżeli, myślę, że jedzenie w ogóle mamy w dzisiejszych czasach bardzo zanieczyszczone i uważam, że żyjemy w Unii Europejskiej i jeżeli coś jest dopuszczone do sprzedaży, to jakby nie jest tak źle. <laughs> Ktoś to kontroluje, można to normalnie kupić w sklepie i tak dalej, więc nie jest to taka samowolka. Tak przynajmniej myślę, nie wiem, co, co wy na ten temat sądzicie.
Mhm. No, ży- jakby produkcja żywności jest bardzo ściśle kontrolowana i masz normy i tak dalej, więc każda partia ma tam próbkę, która jest badana, niezależnie czy produkujesz ciastka, czy, czy mięso, czy mleko, tak dalej, więc oni to zawsze kontrolują.
Mhm. Mhm.
Kwestia jest tylko taka po prostu, jak, e, jak to się przekłada rzeczywiście na zdrowie, nie? Czy to rzeczywiście coś daje.
Mhm. Znaczy przez to, że e, większość z tych, z tych różnych broni i tak dalej, i tak dalej jest zatapiana na tak, na tak bardzo dużej głębokości e, i są te substancje bardzo powoli rozpuszczalne, jakby one też tak nie przenikają szybko e, i nie powodują e, takich jakby...
Skażenia, no.
Tak, tak, ale właśnie w tym dokumencie, który kiedyś oglądałam, były podane przykłady ryb, które zmieniły swoje, jakby swój wygląd, żeby się dostosować do tych warunków panujących nowych w wodzie, czyli chodzi o to, jakie substancje się przedostały.
Mhm. No to ciekawe.
Także są, są, tak, są ryby zmienione chorobowo, ale też przeważnie te ryby są po prostu wyrzucane do wody już po prostu tak od razu.
Mm. Właśnie.
Nie, one nie są, jeżeli rybacy widzą, że, że te ryby są jak, w jakiś sposób zdeformowane, to po prostu pozbywają się już ich i wyrzucają z powrotem do wody.
Mhm. Więc jedyna szansa jest taka, że odłowi to jakiś instytut oceana, oceanograficzny, który będzie badał ryby i wtedy zobaczy tą zmianę.
No tak, oni na, mhm.
Ale nie tylko zmiany fizyczne, ale będą też zmiany w zachowaniu ryb.
Oni ba- tak, badają, badają i yy, badane zostały ryby z miejsc, gdzie te substancje są zatopione, czyli właśnie na przykład Głębia Gotlandzka lub przy Bornholmie lub tutaj Zatoka Gdańska. I one nie miały większego, większego jakby poziomu skażenia niż ryby w innych miejsc, gdzie, gdzie nie ma tych y, substancji zatopionych.
Okej.
Także i wzięłam to z Morskiego Instytutu Rybackiego, z Państwowego Instytutu Badawczego, także myślę, że to jest approved source.
Mhm.
Mhm.
Legit.
Legitny source.
Primary source, tak.
Tak. I to tyle o rybkach.
Dobrze.
Ale ciekawe, czy w ogóle spożycie ryb w Polsce rzeczywiście jest w większości to spożycie ryb z Bałtyku, czy takich ogólnie importowanych?
Mm. To jest ciekawe pytanie, pewnie Gus ma na to odpowiedź, ale wydaje mi się, że jakby nad polskim morzem to w większości króluje dorsz i, i jak jedziesz na wakacje, bo ja jeździłem z rodzicami na wakacje kilkanaście lat temu nad polskie morze środkowa, środkowe Pomorze, to generalnie wszędzie dorsz.
No. Mhm.
No, ale smutne jest to, że w Gdańsku jako takim nie ma takiego rybnego targu z rzeczywiście świeżych ryb z Bałtyku, bo przez jakiś czas był pomysł odnowienia rybnego targu w Gdańsku Głównym, żeby odzyskał po prostu swoją funkcję,
Mhm.
Mhm.
ale to gdzieś tam też umarło, bo już nic o tym
A
Ja wiem, że,
dawno nie słyszałam.
szkoda, szkoda.
że w Gdyni jest jakiś, bo ktoś, członek naszej rodziny z Gdyni jeździł na, na targi chyba na Chylonie i tam brał śledzie świeże, ale nie mam pojęcia, gdzie to jest
Mhm.
W ogóle nawet hala targowa w Gdyni bardzo fajnie funkcjonuje, więc to możliwe, że tam
dokładnie. Tak, bo oni
Mhm, mhm.
można...
mają, mają ryby, no.
No,
Ale szkoda właśnie, że nie ma takiego miejsca, takiego typowego targu rybnego, jak w niektórych miastach jest na przykład w, e, w Hamburgu, gdzie po prostu to stało się takim miejscem, gdzie wszyscy idą, nie wiem, rano kupować ryby albo jeść jakieś fish burgery czy, czy coś takiego.
No dobra, ale jakby ja myślę, że, że no, no z jednej strony szkoda, bo turystycznie i możesz tam kupić sobie najświeższe ryby, jakie są i tak dalej, ale z drugiej strony no może lepiej dobrze, bo jakby z mojego doświadczenia, jak obserwuję, jak się, co się dzieje w biznesie rybnym w Polsce, to uważam, że generalnie ta, ta, ta gałąź gospodarki powinna umrzeć.
Myślę, że to fajnie turystycznie byłoby.
I, i rybacy nie powinni mieć dostępu do morza. Chyba że tak na zasadzie z wędką, o, żeby sobie złowić jedną rybkę, a nie z sieciami i tak dalej.
no na pewno nie z głębi- głębinowym
Mhm.
No, to, no tak, tym ciągnięciem po dnie sieci i tak
wydobyciem ryb, bo to jest strasznie. No.
Tak, no, no.
dalej, ale mi chodzi też o to, że no, jak usłyszałem, że statement ze strony rybaków generalny, że foki powinny, dopia- powinny być zmordowane, bo one nam wyjadają
Tak, no.
Mhm.
ryby, to ja stwierdziłem, że nie ma już dla was przyszłości, jak wy się nie umiecie dogadać z ekosystemem. Więc sorry.
A to też jest ciekawy temat, Filip, możesz to też pociągnąć kiedyś.
No w sensie mogę, mogę chwilę tam powiedzieć, no bo był, była taka sytuacja chyba dwa lata temu, tak, że znaleźli kilka fok na wybrzeżu po, pomordowanych dosyć brutalnie i, i wypowiadał się jakiś pan chyba z Wejherowa, albo już nieważne, jakiś tam pan ważny, starszy rybak, no, starszy łowczy i wypowiadał się, mówił, że to wszystko jest wina tych ekologów pierdolonych.
Tak, no. Wina fok.
Nie no, wina eko-, pierdolonych
To było
Wina fok.
ekologów, bo ekolodzy tak, bo ekolodzy domagają się, żeby tutaj było siedlisko foki i, i żeby wzmacniać gatunek, a foki sobie pływają do Szwecji, tam ich jest mnóstwo i tam na foki polują, a w Polsce nie można polować i foki tu mają dobrze.
wina fok, że żyją.
No, no ja nie wiem, czego jakby się spodziewał.
No to wina fok zdecydowanie.
No wina fok, no, co one sobie myślą? Co te foki sobie myślą?
Ale, ale powiem wam, że, że y, jednak targ rybny odżył kilka razy, tylko takie jednodniowe to były wydarzenia.
Hmm. No bo wiesz, generalnie ja nie mam nic przeciwko temu, żeby tam ktoś sobie miał jeden kuter i łowił sobie troszkę i, i fajnie, że to trochę tam funkcjonuje, tylko ryby są za tanie i generalnie e, powinny, powinny być czymś specjalnym, takim już naprawdę, wiesz, że to jest, wiesz, poświęcamy się, wypływamy na morze, łowimy te ryby w jakiś tam sposób nieinwazyjny, wybieramy te najlepsze sztuki i staramy się, żeby to było humanitarne i tak dalej, dostarczamy świeży produkt na rynek i płacisz tam, nie wiem, jakąś, jakąś taką porządną cenę, a nie tak jak w miejscowościach turystycznych, że ryba jest dwa razy otaczana w jakiejś tej, tej bułce,
Święto rybactwa z Kaszub.
Panierce.
panierce, żeby ważyła trzy razy tyle, co ważyła przed.
No.
Nawet widziałem.
Ale tak samo też z mięsem.
Nie, na pewno tak.
I ja myślę, że tak za jakiś czas będzie, bo to nie może być tak, jak teraz jest.
Jeśli chodzi o mięso, mhm, jeśli chodzi o mięso, to Unia Europejska spekuluje na temat wprowadzenia, podniesienia V A T u na mięso i wiem, że w Niemczech była propozycja ze strony Partii Zielonych i wiem, że w Polsce też się te pomysły pojawiły, tylko że ból dupy do tej pory jeszcze słychać, jakby wiesz. Jak mięso droższe?
No właśnie w tym dokumencie Cowspiracy, o którym wam
No nie.
Mhm.
mówiłam, jest też poruszony temat tego, jak politycy, jakieś organizacje nie chcą się narazić
Ludzie.
jakby tak, ludziom i politykom i tak dalej, bo wiecie, można zabraniać jeżdżenia samochodem, jedźcie rowerem, bla, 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 ale wiecie, już nie jedzcie mięsa, to już jest takie radykalne bardzo y, dla wielu ludzi i...
Ale wiesz, masz uzasadnienie. Produkcja mięsa wymaga więcej surowców, produkuje więcej rzeczy.
Ale o tym się nie mówi właśnie, to jest ten problem.
Nie, no teraz już się mówi.
No. Po, trochę, ale i tak za mało.
No właśnie chodzi o to, że w ogóle jakby hodowla na masową skalę przynosi tyle strat, tyle problemów dla, dla cywilizacji, że nawet ekonomicznie to już się nie opłaca, bo zużycie wody, produkcja tych gazów, ale teraz jeszcze jak się zastanowisz nad tym głębiej, to tak naprawdę wszystkie duże zarazy, jakie tutaj nam, nami teraz w wieku dwudziestym i dwudziestym pierwszym targały ludzkością, to są odzwierzęce.
Mhm. Tak.
SARS, choroba świe- yy,
Jest.
Jo.
tych, no, dzikich krów, yy, świ- świętych,
Świętych krów.
<laughs>
to zależy od półwyspu.
Świętych krów.
<laughs> I masz jeszcze tę świńską grypę, ptasią grypę, no to, to wszystko się <clears throat> dzieje przecież, jak jest taki miniserial na tym, na, na Netflixie, który zaczęliśmy oglądać równo, równocześnie z informacjami o koronawirusie, jak się zaczęły pojawiać w grudniu, pandemia. I dotrwaliśmy tylko do trzeciego odcinka, bo potem tam już były naprawdę takie koszmarne obrazy, jak oni likwidowali farmę właśnie kurczaków. I właśnie facet się wypowiada, w tej pandemii walczą, w tym serialu walczą z pandemią grypy. I boją się, że grypa nas wykończy. I to jest śmieszne, jak się ogląda i widzi się rozwój koronawirusa, nie?
Mhm.
I, i była tam kwestia taka, jeden koleś, Amerykanin pojechał do Wietnamu i tam bardzo uważnie obserwował jakby właśnie farmy kurcząt i, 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 szczep, i jakby kontrolował szczepienia i tak dalej. Opowiadał o tym, że martwi się, że właśnie przeoczymy ten moment, w którym ta zaraza wybuchnie najpierw wśród drobiu hodowlanego, a później przeskoczy na ludzi, bo to jest bardzo proste, żeby z, ze zwierzęcia na hodowcę przeskoczyło, szczególnie, że tam jest dwa trzy tysiące sztuk pod jednym dachem i jeden, jeden człowiek personelu, nie? Jeden po prostu, to, się, to jest, to jest chwila, moment. I, i, i to jest naprawdę groźne i o tym nikt nie mówi, jakby wiesz, jakby, jasne, hodowla jako taka jest potrzebna i ma pewne zalety, o których też mogę powiedzieć, jak jesteście ciekawi, ale e, nie jesteście ciekawi.
Nie.
E, powiem tak, jakby, tak, ma.
Zalet?
W Afryce pewna grupa naukowców opracowała metodę, powiem to na szybko, która polega na tym, że jest pustynnienie terenu po prostu, tak? Są tereny, które były kiedyś tam powiedzmy sawanną, a zamieniają się powoli w półpustynię i w pustynię. I oni wpuścili na ten teren po prostu tak bydło hodowlane, ale takie mleczne i tak dalej i na, wiadomo, no, luźno, luźno chodzące. Zamienili to w trochę w pastwisko i te krowy, jedząc te resztki tam roślinności, nawoziły teren, ugniatały i tak dalej i udało im się w ciągu tam dziesięciu lat jakieś efekty uzyskać, więc to do końca hodowli nie można zlikwidować, tylko ja bym szedł bardziej w hodowlę typu bio albo taką tradycyjną, a nie w masówkę, że jest to niehumanitarne i po prostu jest to fabryka, przemysł, nie? I
Do mnie i tak najbardziej przemawia argument niejedzenia ryb, żeby nie odejmować fokom od ust.
tak. <laughs> Niech się foka naje.
Tym, i tym optymistycznym akcentem
Dokładnie.
Tak, mamy czterdzieści minut podcastu.
nie jedzcie ryb, żeby nie zabierać... Nie, jedzcie ryby. Nie.
Nie.
<laughs>
Wszystko nam jedno, róbcie co chcecie.
Whatever.
My, my wam życia nie układamy, tak.
Róbcie to.
Dobrze. E, dziękujemy bardzo.
<clears throat>
To był trzeci odcinek? Czy drugi?
Tak.
Tak? Trzeci, dobrze.
Trzeci.
To był trzeci.
Elo.
Trzy zero.
Dobranoc. Pa, pa.
Dobranoc.